Założyłam zieloną bluzkę na zielony green screen. Czy ja właśnie wiedziałam, co ja czyniłam? Chyba nie. No dobra, zobaczymy. Cześć, halo, z tej strony Elis, witam Was w kolejnym odcinku cudownej dekady, czyli wyzwanie dziesięcioleci w latach 80. I ledwo co weszłam do gry, a tu się pojawiła nam bardzo zła wiadomość, ponieważ Krzysztof Rataj zmarł. Przypominam, Krzysztof Rataj był bratem bliźniakiem, chciałem powiedzieć bratem bliźniaka, bratem bliźniakiem naszego Janusza, czyli poprzedniego pokolenia z lat 70. Niestety już to pokolenie odchodzi. I dzisiaj miał być dzień szczególny, bo miało być świętowanie w gronie rodzinnym Wielkanocy i urodzin Janice, ale jako że tak się wydarzyło, jak się wydarzyło, zrobimy sobie szybkie, wspólne śniadanie. Chyba że już zrobiłam imprezę, zaplanowałam, bo nie wiem. O, zaplanowałam już imprezę. To ja to usunę. Bo zrobimy sobie tylko święta w gronie rodzinnym, a urodziny sobie zrobimy Janice i później weźmiemy Darka Janice, idziemy do Ratajów, do Strangerville, zobaczymy, co u nich słychać i czy dobrze z nimi jest. W sensie, no takim, czy sobie radzą. Musimy to sprawdzić. Laura zostanie w domu z dziećmi, a my pójdziemy zwyczajnie odwiedzić rodzinę w ten smutny czas. Niestety prosto w święta nam Krzysztof odszedł. Ale no my jeszcze żyjemy, nie? Więc tak jak mówiłam, ja usuwam, zapomniałam, usuwam jednak to przyjęcie, które miało się odbyć. Rezygnujemy z tego przyjęcia, jakieś jedzenie nawet mamy. <coughs> Kuźwa. Musimy wziąć udział w ceremonii świątecznej, jest w ogóle 6:30 i ja myślę, że to jest doskonały czas, kupiłam ciasto im w ogóle, doskonały czas na to, żeby wziąć udział w ceremonii. No i bierzemy te dzieciaki sobie poradzą, powiedzmy, że dzieciaki śpią w tym czasie. Zapomniałam przebrać Klaudię. Przyznaję, że zapomniałam. I no bo ja bym jej takiej bluzy nie dała raczej. No nie, no chyba nie. Chociaż nie wiem, ale od niej trochę capi. Nie, tu są jakieś kurde części. Wysyłamy do żłobka. Dobra, oni poszli na mszę, a my czekamy za nimi, aż wrócą. Już wrócili? Janice, ty już wróciłaś? O, już wracają. Ale szybko im to poszło. W sensie, no nie no szybko, jest prawie 10, ale są zadowoleni, byli na mszy, <laughs> więc teraz mogą zasiąść do świątecznego posiłku. Kolacja z szynką. Niestety nie mogliśmy zrobić świątecznego śniadania, bo nie mieliśmy składników, więc po prostu mają szynę. Mają świąteczną szynę i... O, tu były dwa torty? Ej, ona jest w całości nawet, nice. Dobra, bo kto miał mieć dzisiaj urodziny? Janice i ktoś jeszcze. Nie wiem, czy nie na nasze... No właśnie, nasze maleństwo, nasz Tomek ma dzisiaj też urodziny, ale zanim to nastąpi, to najpierw zaprosimy wszystkich na śniadanie, w sensie wszystkich, no mamy trójkę, prawda? I posadzimy oczywiście też Klaudię w krzesełku, niech ona też sobie szyneczki podje trochę świątecznej ze święconki. <laughs> Na pomyślność na cały rok.
Ale mi klatki spadają ostatnio, to jest dramat. Dramat, mówię wam. I dostaliśmy ponad 500 simolonów za filmiki. Super. Bardzo, bardzo mnie to cieszy, nawet nie wiecie jak, no bo kasy nam brakuje. Weź porcję dla Klaudii, a ty, moja droga Janice, zawołaj wszystkich na wystawny posiłek. Już czas, żeby się poczęstować, żeby zjeść śniadanie, idealnie 10:30. To jest dobry czas na świąteczne śniadanie, ale ja to wyrzucałam. Dlaczego to się nie wyrzuciło? Nie wiem. Zaproś gości. Niestety nie mamy gości, ale mamy za to wystawny posiłek. Poszukamy jeszcze trochę pisanek i mam nadzieję, że mimo wszystko, mimo tych takich smutnych okoliczności, święta będą mieli. <gasps> Jakie dziecko niegrzeczne, no właśnie, nie wolno tak robić. Szanuje się jedzenie i nie wywala talerza. Ale przynajmniej się najadła. A ty, moja droga, czy ty nie możesz się poczęstować tym talerzem? Tu sobie sama wziąć porcję? No i musi się przesiąść, bo nie może tutaj siedzieć sobie na tym krześle i jeść, tylko musi sobie łazić, czy stać, czy cokolwiek. No jak zawsze, nie? Jak zawsze. Dobrze, mamy wystawny posiłek. I to wyciągnij Klaudię jeszcze z krzesełka, niech ona sobie wyjdzie, wyjmij. Czy ona sama może gdzieś szukać tych jajek? O, poszukaj pisanek wtedy, ale ojciec niech cię wyjmie. No ona zaraz padnie, ja wiem, ale chciałabym, żeby chociaż jedną pisankę znalazła. Chociaż jedną, dziecko. O, nie było pisanek. No nie może nic zrobić, nie może nic zrobić, bo jest tak niewyspana, że musi iść spać, dlatego położymy Klaudię spać tutaj. Janice, zdmuchnij sobie może świeczki, no przykro mi, że to jest sernik, nie? Generalnie. Przykro mi, że tylko z sernikiem, ale zawsze. Zresztą no to są lata 80., więc sernik taki bardzo tradycyjne ciasto. Może wypowiedz życzenia, już nie szukaj sobie więcej gości czy coś, tak. Dmuchaj świeczki, nie ma co i będzie seniorką. Nasza Janice seniorką. Pamiętacie, jak się wprowadzała jako Amerykanka, która ledwo co mówiła w Simlish? O, może dostać prezent od Kasi. Wszyscy się cieszą, Janice jest już staruszką. No, może Laura się za bardzo nie cieszy, bo jednak fajnie, gdyby no, miała jak najdłużej pomoc przy dzieciach, no ale tak bywa, nie? A ty co? Zajmij się tym dzieckiem, faktycznie. A Laura znalazła jakieś pisanki, teraz się trochę zdrzemnie, a reszta, czyli Janice i Darek, pójdą do Strangerville i przywitają się Może nawet nie tyle przywitają, co zawitają do swojej rodzinki i zobaczą, czy wszystko u nich w porządku. Myślę, że mogą wziąć jeszcze Kaśkę, bo to jednak wszyscy rodzina. Tak, Kaśkę też by wzięli. Coś zostało usunięte, no ale przyszli. Przyszli. Ktoś zapuka do drzwi, żeby było już oficjalnie. O, mają pieska i kotka. Piesek Figa i kotek księżniczka. No jak oryginalnie. Przywitaj się, nie szukaj pisanek. Bardzo im współczuję. Niedawno to my żegnaliśmy Janusza, ale Krzychu żył długo, dłużej od... Tfu, krócej od Krzycha. Krzychu przeżył swojego brata bliźniaka całkiem sporo. O, tu się widać. Pociesz po śmierci. Nie dzielimy się żadnymi jakimiś radosnymi wieściami, po prostu współczujemy ich, rozmawiaj o obawach. No nie martw się, wszystko będzie dobrze. Ciociu Aniu. O, ta sobie już kawę robi. Pamiętacie ten dom i tę łazienkę, jakie były problemy podczas któregoś live'a, gdzie kąpaliśmy właśnie Janusza i Krzycha i oni nie mogliśmy ich wykąpać, bo ciągle się brudzili, ciągle było coś nie tak. Oni mają jeszcze dekoracje świąteczne, w ogóle to nie te święta. Oj, może Krzychu chorował i przez to jeszcze jest nieposprzątany. Nie wiem. Mają też swoją galerię zdjęć, kopię wszystkich tych takich ślubnych zdjęć. W ogóle bardzo lubiłam ten dom. On jest taki faktycznie, no w latach 70., takich 60., 70. to było. No widać szczególnie ten tutaj, to miejsce. No. I te zdjęcia, Boże, ja chcę kopię. Chciałabym te zdjęcie. To są zdjęcia naszych rodziców, w sensie dziadków Darka. Sylwester i Halina. A gdzie jest ta reszta? Idzie do domu. Dobra, to czekamy na nich. A gdzie jest, przepraszam bardzo, drugi z braci? To nie wiem. Gdzieś poszedł. Ojej, w ogóle zwierzątka też się tutaj źle czuły. Przyjazne powitanie. Bo też tak chodzi, biedny, tak sobie trochę popiskuje. O, jaki agresywny, figa. Figa z makiem. Co tutaj się dzieje w ogóle? Jakie są warunki? O Jezu, przyda nam się pieniądze. Przydadzą nam się te pieniądze. No ja nie ukrywam, że jednak kasa jest potrzebna. Postaramy się poprawić jej humor. Trochę z nią porozmawiamy, no bo jednak jest wdową, straciła męża. A Janice wie, jak to jest stracić męża, no bo jednak no straciła też swojego, prawda? Już chwilę temu. Niech porozmawiają sobie szczerze, o... Tu Darek zajął się psem, może trochę lepiej im już będzie <laughs> ich relacje. No trochę lepiej. I w ogóle oni nawet są do siebie podobni troszeczkę.
To jest właśnie twarz ratajów teraz z tych genów, że tak powiem. <laughs> Z tych nowszych. Ojej, on jest faktycznie agresywny i chce mu się siku temu psu. Rozmawiacie sobie, rozmawiacie cały czas. Weź poproś tego psa, żeby się załatwił. Ej, to co? Zrobimy sobie drina. Takiego za lekką ziemię. Przygotuj tacę z drinkami. Zrobimy sobie, o, jakąś tam krągłą baryłkę. Niech sobie dziabną jeszcze, nie? Właśnie tak. Niech mu ziemia lekką będzie Krzysztofowi. Tutaj widzimy zdjęcia właśnie ze ślubu, tutaj z Sylwestrem, czyli z ojcem. No i tutaj młodej pary. O, to byli czasy, to byli czasy. O, i przyszedł Mikołaj, patrzcie, jaki ma dres. Przyszedł Mikołaj. O, Anka chyba trochę lepiej już się czuje, już jej humor troszeczkę się poprawił. Też porozmawiaj o obawach, bo to jednak, no, różnie bywa, nie? Zabrakło już drinków, no to zrób jeszcze jedną tak w takim razie. To przynalej sobie drinka w takim razie, jakiś tam, żebyś miała co pić. Kasia i tak jest wampirem, więc ona nic nie wypije. <laughs> Ty sobie możesz polać, tak? Zapraszam. No ale oni się fajnie witają. Widać, że rodzina, nie? Widać, że rodzina. Niech sobie tak golną wszyscy, porozmawiają przy okazji, powspominają. Czy możemy sobie powspominać stare dobre czasy? Wspominaj stare dobre czasy. To jednak już ten wiek, że mogą sobie wspominać, o jak to było 30 lat temu. Jakieś ważne chwile dziecka, niech się dzieli, co tam właściwie się dzieje, bo ona ma wnuki, a Anka nie ma jeszcze wnuków, bo tu chłopcy się nie garną na razie do żeniaczki chyba żadnej, tak mi się wydaje. I to będzie czas też już na powoli, na pożegnanie. Niech jeszcze skorzysta i szukaj pisanek w kiblu, szukaj pisanek, możesz tutaj? Nie. I gdzieś jeszcze w praniu. Szukaj pisanek jeszcze w szafce. Jak już tutaj jesteśmy, nie, to warto te pisanki gdzieś poszukać, żeby ta tradycja im się też zaliczyła, bo to jednak fajna tradycja, niech szukają sobie tych pisanek. A ty idź do tego kibelka, bo się zlejesz. Dziękujemy za gościnę, mam nadzieję, że będą no dobrze się czuć, że jakoś się ogarną, dojdą do siebie i będzie wszystko w porządku. Zrobiliśmy co mogliśmy, przywitaliśmy ich. No, pocieszyliśmy ich, ale na nas już czas. Jest późny wieczór, jak już doszliśmy do domu, ale ty, mój drogi, musisz się już położyć spać. Przegapisz urodziny swojego najmłodszego dziecka, a tymczasem Laura podejdzie tu i Tomka z tej kołyski nam wyskoczy. <laughs> Opieka nad dziećmi, postarz. Tak, są dzisiaj urodziny małego Tomka. Jest tutaj burdel, owszem, może Janice posprzątasz przy okazji. Klaudia, ojejku, Klaudia! Co się dzieje? Gdzie są wszyscy, biedaczka? Chodź tutaj na górę, chociaż ty nie zdążysz już chyba na kibelek, nie?
No nie masz nawet takiego poziomu. Co ona robi w pieluszkę i się ją wykąpie. Chodź na górę już, to się ciebie ogarnie za chwilę. Chodź, podejdź tutaj. No, budź się! Starzejesz się, <laughs> rośniesz. No i mamy. Kogo mamy? O matko, emocjonalny, to będzie hardcore. Rudy po mamie! Znowu rude dziecko i to chłopiec. Nie pozbędziemy się tych rudych genów nigdy. I uśmiech. No mamy tutaj koleżkę, ale koleżka jest głodny. Koleżka jest głodny, więc go nakarmimy. Karm piersią. Dobra, trochę się młodzieżą też musimy zająć, bo <laughs> jest trochę zaniedbana. Ja nie powiem, że nie. Jeszcze jest głodna do tego, ale musimy jej trochę tutaj najpierw uwagi dać, umyć ją i dać jeść. Tak, przytulamy, przytulamy.
Malanzaya.
I jeszcze buziaczka dać i jeszcze dać jeść. Umyć, tak. I zaraz damy jeszcze jej jeść. Ona ma jakiś ewidentny problem ze sobą, bo ona nic nie może zrobić. Daję jej, wykąp się to o. Tu już jej się odznacza, bo ktoś coś od niej chce. Dalej, do wanny. Zaczyna się kąpać, to zaraz wyłazi i się nie dokąpuje. Kto już wstał? Ty już wstałaś, już na razie nie jedzenie. Nie cierpi przytulania, co za dziecko! Weź kąpiel sobie jeszcze najpierw, potem jedzenie. A ty wyj, a ten mu pakuje na siłę, kurde, żarcie. Często ma czkawkę. Co za dziecko faktycznie, Boże, nam się trafiło. Wyjedz i maruda. A ta niszczy. Czy może być gorzej? Zdobyte umiejętność myślenia. No nie wiem. Mieliśmy znowu pieniądze za film, ale co z tego, skoro ona nie może jeść? Autentycznie ja jej zaznaczam, a ona nie może nic zjeść. Co ci jest, kobito? No wszyscy jedzą. Tylko nie ona. Też jesteś biedna dzieci. Jezus Maria, co z tobą, dziecko, się dzieje? Ej, cicho, bo coś wzięła do łapy, coś tam je. Dobra, przeżyje. Przeżyje, ale brakuje jej zabawy. Dariuszowi niby nie, ale ja widzę tutaj potencjał, który chciałabym wykorzystać niecnie. Barabara z simką o imieniu Laura. A co, kurde, najwyżej, słuchajcie, 30% i będzie trzecie dziecko. Boże, oby nie. Nie może być trzeciego dziecka. Nie chcę trzeciego dziecka. Nie w momencie, kiedy mamy te małe dzieci, bo to jest dramat. A w tym czasie, Janice, wyrzucisz, wyczyścisz, coś tam pozmywasz. Oni się zabawią, będą mieli siły przynajmniej na zajmowanie się dziećmi, bo dzieci są tak średnio zadbane, niestety. Ojej, ty, ale się...
Ty, ale tutaj widzę, jesteś letnia starsza pani, my ją musimy przebrać, no bo już tak nie przystoi w tym wieku. No wiadomo, że chustki na głowie mieć nie będzie, ale jednak no musimy mieć na względzie lata 80., że ona już jest też w jakimś tam wieku słusznym. Janusz, nie żyjesz. A ci tu szaleją, od razu im będzie lepiej. Zobaczcie, no zabawa tutaj no rośnie, no rośnie jak nie wiem. A Janice, a tutaj ty sprzątasz jeszcze wszystko, no dobra. Jak sprząta wszystko, to sprząta wszystko, dobrze. A potem, nie, wy już zdążycie wstać. O, no i Janice się czuje wspaniale i zobaczcie, i spora satysfakcja. Przewiniesz sobie Tomasza, dasz mu jeść przy okazji. On już zasnął właśnie. Aha, no to się niech się obudzi. Wszyscy teraz będą na niego się patrzeć, co on właściwie robi. Obudź tego twojego syna, obudź go. Obudź i przewiń, no on nie będzie leżał przecież w pełnej pieluszce, bo będzie miał jakąś wysypkę albo inne rzeczy. Wstawaj, wstawaj, dzień dobry. Przewiń. Tomasz. No i Klaudię trzeba... Klaudia to już w ogóle jest dramat, ale przynajmniej nie jest głodna chociaż tyle. Czy coś się dzisiaj dzieje? Jakieś szczególne... Kto ma dzisiaj... Nie, Jezus, to jest niedziela. W środę będzie miała urodziny Klaudia, w czwartek będzie miał urodziny Tomek, a w piątek będzie miał urodziny Darek. Dużo rzeczy. Na podłodze, dobra, i robimy rzeczy. Robimy takie rzeczy, jak jakieś aktywności. Gdzie to jest? Tu. O, leżenie na brzuszku. Zapraszam. Trochę trzeba z nim też poćwiczyć. Jest w miarę okej, no to trochę niech się poobraca z prawej na lewą. Ten śpi, ta śpi, ta tańczy, ale jeszcze pozmywaj w takim razie, bo ty się dobrze czujesz. Trzeba poogarniać. Tańcz do upadłego. Fajnie, jakby ona w ogóle zrobiła jakiś nowy filmik. O, wyczyść wannę. Przydałoby się, ale nie dzisiaj, bo jest wykończona biedaczka. W ogóle ja grałam sobie chwilę z nimi i ja jej robiłam... Ona była na siłowni, z tego co ja pamiętam. I ona robiła sobie na siłce jakieś rzeczy. A, brała tu, tak, do tego, do swojej pracy. Wzięła udział w zajęciach jogi. Ona w ogóle może prowadzić jogę, to jest w ogóle fajnie. Dostaje kasę od jednego uczestnika, więc to jest mega fajna rzecz i myślę, że będziemy sobie tak co jakiś czas chodzić i tę jogę może prowadzić. Zawsze to coś do przodu, potem na jedzenie. Weź sobie już co chcesz, nie obchodzi mnie, byle byś zjadła. Janice tutaj densuje cały czas, ona w ogóle niczym się nie przejmuje, ale możesz podziergać, na przykład ubrania. Nie, znów, bo tam masz, o, turkusowa piżama. Klaudia cały czas śpi, ale ona może już wstać. Tomek, przestań ryczeć, ty też już wstań. Idź do toalety.
I wyczyść nocnik, zaraz trzeba wykąpać Klaudię w ogóle, ona już chce rozrabiać. Nie wiem, pobaw się klockami, może układaj sobie tu. Zjedzone i czas do spanka, niech czyta jej jakąś książkę, bo ona lubi chyba książki z tego co pamiętam. O, czytaj Klaudii do snu i żegnamy ją na dzisiaj, dobranoc, pchły na noc i spać. Zaraz obudzi się młody, bądź trzeba będzie go obudzić samemu, żeby dać mu jeść, bo też już głód powoli mu zaczyna doskwierać. Laura sobie też drzemie. Darek też jak ogarnie swoją latorośl najstarszą, to pójdzie się wykąpać i powiem wam, że będziemy w miarę ogarnięci, nie będzie tak źle, wykąp się i też będzie mógł potem iść spać, bo jutro idzie do pracy, prawda? Prawda, chociaż musi jeszcze osiągnąć 6. poziom ogrodnictwa, ażeby dostać awans. Myślę, że możemy to uczynić. Niech mówi do rośliny, to wtedy jego kariera nabędzie rozpędu, <laughs> rozpędzi się.
Mitzel Balarba.
No.
Face.
Laura git. Laura też już jest git, potem tylko pójdzie jeszcze do spanka. W tym czasie sprzątaj z werwą, sprzątnij talerze i mamy gicior. I jeszcze młodego się obudzi i nakarmi, to może babcia, słuchaj, babcia obudź dziecko. Czas na jedzonko i wspaniale, i wszyscy ogarnięci na sam koniec odcinka. Potem posadź Tomka tutaj, to będziecie zrobić sobie jakieś ćwiczenia na brzuch czy coś. Tak, Laura, idziesz spać czy drzemka? Śpi. Dariusz idzie na rośliny. Młoda sobie śpi już też smacznie. Zobaczymy, czy uda mu się zdobyć ten punkt umiejętności. Nie wiem, ile mu tam zostało do końca. Wydaje mi się, że niewiele z tego, co pamiętam i nie, jednak dużo. Dobra, to on nie zdąży do jutra w takim razie zdobyć tego punktu umiejętności. Trudno, ale my kończymy. Co będzie następnym razem? Tak jak wspominałam, myślę, że będziemy się widzieć na urodzinach Klaudii, tylko znowu ciągle urodziny. Może jeszcze gdzieś tak wtorek, środa to będą te urodziny. Chociaż nie, lepiej połączyć. Kurde, w każdym odcinku urodziny. Ale co ja mam zrobić, jak akurat tak się wszystko zebrało? Fajnie, że jest lato. Ej, a może wyjadą gdzieś na jakieś wakacje? Byłoby super. Myślę, że możemy zabrać rodzinę na wakacje. Takie rodzinne. Najmłodszego zostawimy z babcią, a oni pojadą z młodą gdzieś właśnie na jakiś wypad. Myślę, że to byłoby całkiem spoko. Jeszcze zobaczymy. A tymczasem ja Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!